Druga runda, inna mapa. Gramy tutaj yy, znowu fajnym składem. Yy, mamy tutaj Karla, który już tutaj Bea sobie wolniutko rozwala skrzyneczkę. Już ma Karl. Z boku w środku zaczyna atakować tam osiem bit, jest Mortis. Mamy Bea, która już atakowana przez osiem bita. osiem bit no sobie rozwalił tutaj skrzyneczkę. Jin goni Mortisa. Mortis tutaj się chowa, czy go zaatakuje? Zobaczymy. W środku Karl. Karl nawiązuje walkę z osiem bitem, a tam sprytnie wykorzystuje chyba Gale. Cuby zbiera. Jin do tyłu ucieka, troszeczkę się musi jednak osiem cubów, ojejku. No to jednak mamy tutaj ciekawe, ciekawe rozdanie. Bea kontra osiem bit. Bea kontra osiem bit, osiem bit tutaj sobie poradził. Mamy tutaj Kiełka, mamy Gina i mamy Spike'a. Ciekawa trójka tutaj. A to tutaj Spike. Spike kontra Carl. I Carl tutaj zakręcił, zakręcił, zakręcił. jedenaście cubów, pojedynek Carla z trzema cubami. Czy on sobie tutaj poradzi? Czy on sobie tutaj poradzi? A to nie, nie, jednak tutaj będzie teraz pojedynek, wielkie starcie dwóch, dwóch osiem bit, który się tutaj z Rozą będzie teraz mierzył. czternaście cubów. No myślę, że tutaj te czternaście cubów zrobi różnicę i, i osiem bit chyba jednak sobie nie poradzi. Chociaż różne są sytuacje i różne rozegrania. A już bez pola, bez pola magnetycznego, ale jest kolejne rozłożone. Tutaj spokojnie spróbuję to rozegrać Roza, na spokojnie poczekać. I mimo wszystko podejdzie, zaatakuje, jeszcze nie do końca, to jeszcze nie był ten atak frontalny, ale już kolejny atak, znowu osiem bit ucieka, ale znowu Roza się leczy, osiem bit się też leczy i teraz podejdzie, znowu Roza zaatakuje, zaatakuje, osiem bit cały czas bardzo fajnie, mądrze się broni, jednak cały czas, gdyby miał kilka cubów więcej, kto wie, ale Roza zwycięzcą, gratulujemy.